Bardzo miłe przywitanie, zwłaszcza że jestem bardzo zadowolony z tego, że zostałem zaproszony przez uniwersytet, a zwłaszcza przez studentów, żebym się podzielił swoimi doświadczeniami, bo no, ja nigdy na studiach nie byłem, tak? Dwa razy próbowałem, jednak mi się to nie udało, ponieważ no, zawsze prowadziłem firmę jakąś tam, gdzieś tam coś próbowałem. Tym bardziej jest mi miło, że takie środowisko doceniło to. No i mam nadzieję, że sprostam waszym wymaganiom i opowiem coś ciekawego, co na pewno nie będzie teoretyczne, a bardziej praktyczne. Przynajmniej mam taką nadzieję, że się przyda. Najpierw może kilka słów o sobie, żebyście wiedzieli, z jakiego kontekstu to wszystko opowiadam, więc jestem rocznik 8-4. Jak bierzmowanie miałem, to była 7. klasa podstawówki, kupiliśmy sobie komputer, to jeszcze było 486, więc maszyna to już wtedy była nawet używana, kupiliśmy modem, jeszcze było tam 7-10 zł za godzinę połączenia, więc wtedy zaczynałem się bawić na komputerze. Pochodzę z takiej średnio biednej rodziny, byłem przedostatnim chłopakiem w klasie, który miał komputer, więc możecie sobie to wyobrazić, z takiej małej pipidówy 80 km stąd, Jędrzejów, jakieś 15 tysięcy mieszkańców mniej więcej. No ale jak już miałem ten komputer, zacząłem grać na komputerze. Zawsze, wiecznie, zawsze grałem i z tym wiązałem swoją przyszłość. Wtedy, jak wiecie, w internecie nie było takich stron internetowych jak dzisiaj, bo połączenia były strasznie drogie, tylko bardziej to polegało na tym, że ściągało się zawartość strony na dysk twardy, tak? Takie eziny były, zipowane, sam tekst oczywiście. I ja ściągałem takie gazety o grach komputerowych i w jednej gazecie wyczytałem, że szukają doświadczonych graczy do recenzji gier. No to ja się oczywiście zgłosiłem, nic za to nie płacili, ale gry, które przysłali, mogłem sobie zatrzymać. O, to był taki mój biznes. Wtedy pirat kosztował 4 dychy. No tak dostałem oryginał za darmo i go zhandlowałem za 6, no to to był mój zarobek, mając 15-16 lat, więc to było więcej jak średnia krajowa na ten wiek. Nie wiem, jak teraz jest, ale wtedy na pewno tak było, więc dla mnie to był majątek. Przysłali mi pierwszą paczkę gier, drugiej paczki mi nie przysłali, ponieważ napisali mi, że już nie chcą, żebym im recenzował gry, bo piszę teksty jak 16-letni gówniarz. Takie określenia. Miałem 15 lat, więc teraz to wiem, że to komplement bardziej. Ale tak patrząc realnie, rzeczywiście na dyktandzie potrafiłem 30-40 ortografów szczelić i też kilkadziesiąt interpunkcji. To się poprawiło dopiero jak Word zaczął podkreślać, nie? Na czerwono błędy, więc ani nie byłem dobrym, że tak powiem, recenzentem, ale ja wtedy uważałem, że to jest hańba dla mnie, że to tak, że oni się nie znają, takie polaczkowate, a mamy coś takiego w sobie, że tamten się nie zna, ja jestem taki najmądrzejszy. Wtedy rzeczywiście byłem najmądrzejszy.
A tak naprawdę chodziło mi, że straciłem kupę kasy, no bo to był jednak dla mnie bardzo dobry biznes, bo mogłem tłumaczyć to, że gram, że to jest moja praca, tak? Czyli takie lenistwo swoje tłumaczyłem. Wymyśliłem tak, że założę swoją stronę o grach komputerowych, która będzie popularniejsza od tamtej, bo ja się lepiej znam, bo ja jestem najlepszy, tak? Oczywiście w cudzysłowie. I jak będę popularny, będą mi przysyłać gry do recenzji, które będę recenzował, a potem zhandluję. Takie było założenie. W 2001 roku wydaliśmy pierwszy numer magazynu. Mówię wydaliśmy, <laughs> bo mieliśmy kilkanaście osób w redakcji, ja i 14 moich pseudonimów, tak? Każdy miał inny dział <laughs> do obsługi, więc tak wyglądały te wszystkie początki. Działaliśmy, ale rzeczywiście po pół roku, po roku prenumerowało nas 30 tysięcy ludzi, redakcja liczyła około 30 ludzi, takich już rzeczywiście realnych, tak? No z 5-7 osób było takich najbardziej zaangażowanych, reszta to takie no zwykli redaktorzy, przychodzą, odchodzą i tak dalej. Więc no był magazyn, ale potrzebowałem kasy na modem, bo się wciągnąłem w to, wiecie, że to programowanie, ta prowadzenie własnej strony, zwłaszcza jak rośnie, tak, to uzależnia, wciąga strasznie. No i mieliśmy jedną dziewczynę w redakcji, więc to też był jakiś taki dla mnie, <laughs> że tak powiem, pretekst do działania, bo ja wtedy uważałem wszystkie dziewczyny, że to są kosmici, tak? A nagle spotkałem jedna, która wie, co to jest HTML chociaż, no to było też jakimś tam bodźcem. Ale ponieważ modem kosztował kupę kasy, a rodzice szybko się dowiedzieli, że mamy internet, robiłem strony na zamówienie. Takie banalne, nie? Większość pewnie z was, jak się znacie na programowaniu, gdzieś tam komuś jakieś zlecenia robił. Tylko wtedy ja miałem taką przewagę, że byłem najlepszym programistą w mieście, jak ja to często powtarzam, bo jedynym po prostu. Rynek nie miał żadnych wymagań. Ludzie chcieli stronę. Dlaczego chcesz stronę? A bo mój sąsiad też ma stronę. Wyobrażacie sobie, ludzie kupowali coś, na co w życiu nie wchodzili, bo nie mają internetu w domu. Tacy mali przedsiębiorcy, tak? Oczywiście hydraulicy, tam warsztaty samochodowe, takiego typu rzeczy, więc sobie dorabiałem. Finansowałem to, no ale gazeta stawała się coraz popularniejsza, więc wymyśliłem bardzo prostą rzecz, sprzedaję reklamy. No bo to z reklam się wszystko utrzymuje. Zacząłem handlować reklamą, w piątki się zrywałem ze szkoły zawsze. Chodziłem do kiosku, gdzie pracowała mama mojego kolegi i spisywałem sobie numery telefonów do wszystkich, którzy się ogłaszają. To był zły pomysł, bo nie miałem mutacji i po prostu zawsze jak dzwoniłem, to mnie odrzucali. Ale maile pomogły i rzeczywiście po 2 miesiącach starań się o jakiegoś większego reklamodawcę, tam 50-100 zł zawsze wpadło, ale to oczywiście na lewo się robiło. Dopiero jak znalazłem pierwszego większego reklamodawcę, który tam 3000 chciał dać, czy ileś, poprosiłem mamę, żeby założyła działalność gospodarczą. Wtedy byłem druga klasa liceum, czyli teraz by była pierwsza liceum mniej więcej. No i dorwaliśmy trochę kasy, wydałem ją całą. Znalazłem potem drugiego większego reklamodawcę, no bo jak już się pierwszego znajdzie, to prawdopodobieństwo znalezienia drugiego jest większe, tak? Drugi reklamodawca też duża kasa, tylko Miałem taki problem, że temu pierwszemu sprzedałem reklamę na 5 numerów z góry, a ten drugi też chciał bardzo dużo reklamy, to ja mu mówię, poczekaj 5 miesięcy, tak? On mówi, nie bardzo, bo my tu turystykę chcemy reklamować i to przed wakacjami musi pójść. No i miałem problem do zgryzienia, czy tamtego wywalić, bo ten więcej kasy oferował. Ale wymyśliłem to w ten sposób, koledzy z redakcji mieli swoje strony internetowe. Słuchajcie, raz, raz. Działa? Nie działa? Słychać mnie? Okej, to dopóki nie dostanę nowego mikrofonu, to będę tak głośniej mówił. Koledzy z redakcji mieli swoje strony internetowe, mieli dwóch chłopa, dwóch Polaka, on zrobił ogłoszek, mieli 5 na Dresa redakcji, newsletter, mieli darmowe na o nowym serwerze robił stronę i zacząłem, okej, już szybki błąd, sorry. Raz, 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 jest, okej, dobra. No i tak koledzy, umieszczałem reklamę na stronach kolegów i dzieliłem się z nimi kasą w proporcji najbardziej słusznej 20 do 80. No i co? To tak urosło, ale koledzy poprosili mnie, żebym im nie płacił za tą reklamę, tylko chcieli mieć lepsze serwery, takie jakie ja załatwiłem dla redakcji. No bo w zamian za reklamę redakcja miała dobre serwery. Zadzwoniłem więc do tego człowieka, co mnie sponsorował, taki Andrzej Siciński z Wrocławia, on ma fabrykę sztucznego kamienia. 60 ludzi zatrudnia, więc dosyć duża firma. Powiedziałem mu, żeby wyłożył 10 tysięcy na nowy serwer, ja nim będę sobie administrował, więc trochę się administrowania serwerami nauczyłem i dałem tym moim kolegom fajne serwery w zamian za reklamę, a dzieliłem się z Andrzejem, nie z nimi, tak? I po 3 miesiącach mieliśmy około 500 podań, że tamtych ludzi też, żeby sponsorować, tamte witryny, bo wtedy się handlowało, znaczy zawsze się handluje tak, że pierwsza działka za darmo, tak? Czyli serwery ze zwykłym HTML-em były za darmo, a jak chciało się PHP, MySQL i tam większe rzeczy, to trzeba było płacić i wtedy to było drogo rzeczywiście. No i tak przez pół roku rozkręciłem agencję reklamową, znaczy agencję reklamową, no sieć reklamową. Około 300 witryn zrzeszyłem wtedy. Tak, to był 2002 rok, 2003, czyli zaraz po krachu dotcomów, gdzie ta branża no, z dołu odbijała się do góry, czyli miałem, no nawet, że prosto. No i jedna z tych stron, która się tam wyświetlała w tej mojej sieci, której płaciłem, nie była na moich serwerach, to człowiek założył coś ala obecnie ściąga.pl. Kojarzycie?
To nie było ten serwis, tak? To na pewno nie był ten serwis, uwaga, bo zawsze to podkreślam, a w prasie mi mówią, że jestem właścicielem ściąga.pl, nie? Ale nie, nie jestem, nie mam z nimi nic wspólnego. On odniósł duży sukces, ten człowiek. Ja mu tam, on moją reklamę handlował i mi po 2 miesiącach mówi, że nie chce ze mną współpracować już. Ja się pytam, dlaczego, no za mało płacę czy coś. On mówi nie, rezygnuję z prowadzenia serwisu. Jak zacząłem wgłębiać się w ten temat, okazało się, że urósł mu serwis tak bardzo, tyle ludzi wchodziło, że firma hostingowa, co go sponsorowała, powiedziała: sorry, nie stać nas na sponsorowanie ciebie, przeciążasz nam serwery i tak dalej, i tak dalej. Albo gdzieś znaleźć innego sponsora, zapłać nam sam. Tak nasza klasa rok czy 2 lata temu, nie? Kiedy to jest takie, tak ciężko chodziło. No i on mówi, ja rezygnuję. No to ja mówię, dam ci serwer. On mówi, nie, nie chcę, rezygnuję. No to ja ten serwis przejąłem. I to już koniec wstępu. Teraz już będzie szybciej, bo przejąłem taki serwis, gdzie było dużo kontentu do starej matury. Kto wie, o co chodzi, no to łapie. Trzeba było takie długie wypracowania pisać. I ze statystyk wynikało, że w kwietniu, czyli zaraz przed maturą, statystyczny użytkownik serwisu w kwietniu spędzał tam około 1,5 do 2 godzin w całym miesiącu. Z obliczeń wychodziło, że w zależności jaką tam taryfę ma, no to płaci tak gdzieś od 7 do 12 zł za miesiąc, tylko dlatego, że skorzysta z mojego serwisu. To ja wpadłem na genialny pomysł nagrać całą zawartość serwisu na płytę CD i handlować tym. I to była żyła złota. Wszyscy mówili, że nie, co ty się będziesz ten tam bawił, ten, idź na studia i tak dalej. Tylko Andrzej taki mówi, no Kamil, spróbuj, no, raz kozie śmierć. No i rzeczywiście kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień przygotowywałem tą płytę. Cały ten content trzeba było sprawdzić, no bo jak już się kasę brało, no to trzeba było się jakoś przyłożyć. Więc przeczytałem dużo opracowań do lektur, nie miałem problemu z językiem polskim, no poza frekwencją jedynie. Word podkreślał na czerwono błędy, więc to wyeliminowałem. Zdjęcia dodałem, treści lektur, taka rzeczywiście matura CD taka powstała, tak żeśmy to nazwali, do języka polskiego. Zaczęliśmy handlować we wrześniu, no i we wrześniu się sprzedało 150 płyt po 14 zł. No miałem problemy z wyprodukowaniem tego, dlatego podnosiłem ceny 19, 24, w końcu 29,90 to był już maks. No i w październiku się 400 płyt sprzedało, tak, to było 25 zł na czysto już z tej sprzedaży. No i potem dogadałem się z innymi serwisami, wrzucili formularzyk zamówienia, 2 zł płaciłem od sprzedanej płyty. No i tak w miesiącu tak 1000 się sprzedawało, przed maturą to tak może 1500 do 2000 się zhandlowało. 25 zł do ręki, czyli jakby to policzyć, no to były naprawdę duże pieniądze. I tak rok miałem takich żniw. Naprawdę, wtedy byłem strasznie głupi, nadal jestem, ale wtedy byłem jeszcze głupszy. No tak, No tak jak dać siedemnastkowi 100 tysięcy rocznie, no to tak naprawdę to potrafi zdemoralizować. Dobrze, że jakieś narkotyki nie popadłem. Ale samochód się tam gdzieś tam się tego wzięło, wszystko było. Pierwszy rok to rzeczywiście żniwa były, drugi rok to już było gorzej, no bo z tej pozycji monopolisty zaczęła się konkurencja. Konkurencja się zaczęła, no bo te serwisy, które mi handlowały tym, policzyły, że jak ja zarabiam 25, a one 2 na sprzedanej płycie, to one wrzuciły swój content na płytę i sprzedawały. I do moich dystrybutorów, skoro Cebulski ci daje 2, to my ci damy 3, a skoro, no to ja mówię, skoro oni 3, to ja 4, no i tak na 12-13 zł no, zostało, marża o połowę, więc zyski no dwa razy mniejsze, więc no, nadal kilkadziesiąt tysięcy, no kilkanaście miesięcy, to tak już wtedy jeszcze podatki płaciłem, to, no to dużo nie zostawało. No i tak to się rozwijało, a kolejny rok, no to już Neostrada zaczęła się pojawiać, czyli już ludzie nie opłacało się mojej płyty kupić, tylko ściągali sobie z internetu albo dostęp do tego mieli online, więc mogli sobie jakiś Teleport Pro zapuścić, czy jakiś inny program i skopiować wszystko bez najmniejszego problemu. Więc to już mi zaczęło upadać, ta konkurencja też trochę mnie rozwaliła. No jak minister powiedział, że nowa matura będzie, no to biznes mi upadł. Upadł mi w ten sposób, że jak tam miałem tam kilkadziesiąt tysięcy oszczędności, jak kończyłem maturę, to tak po maturze przez pół roku byłem 30 tysięcy do tyłu. Dwóch pracowników wtedy miałem, powinienem ich wywalić od razu, jak biznes nie szedł, ale to była taka dla mnie chamska, to znaczy taka porażka, bo wiecie, nagle z takiego piedestału, nie? A ja chodziłem, a wiecie, no tak, z taką głową, nie? Tak oczywiście w przenośni. Biznes upadł, no to porażka, to człowiek się nie chce przyznać, to próbowałem to ratować jakimiś płytami z muzykami do CD, jakieś słowniki typu kopiować Wikipedię, nie, takie tam rzeczy. Ale nie, to nie szło nic. No i jak tam zaczęły być poważne problemy, pozwalniałem ludzi i tak dalej. No i nie wiedziałem, co robić. Skończyłem maturę, no to miałem już więcej czasu na zajmowanie się biznesem. Jedyne, co dobre zrobiłem, to nie zamawiałem.